Cześć! Dzisiaj od razu zaczniemy bez jakiegoś dłuższego wstępu, ponieważ mamy tylko 3 minuty, a dzisiejsze narzędzie, czyli analiza SWOT, jest naprawdę duże i obszerne. Analiza SWOT wykorzystywana jest do analizy otoczenia naszej organizacji oraz tego, co dzieje się wewnątrz i polega na analizie czynników, które mają wpływ na dane przedsięwzięcie. Mamy tutaj macierz z czterema ćwiartkami oczywiście. S to jest strengths, czyli nasze silne strony. W to jest weaknesses, czyli nasze słabe strony. O to jest opportunities, czyli szanse, możliwości i T to jest threats, czyli zagrożenia. Na czym polega analiza SWOT? Na pogrupowaniu czynników, które zidentyfikowaliśmy właśnie w którejś z tych ćwiartek, według pewnego oczywiście klucza. W pierwszej kolumnie mamy czynniki pozytywne, potem mamy czynniki negatywne, a w wierszach mamy czynniki wewnętrzne i czynniki zewnętrzne. I tutaj na chwilę się zatrzymam, ponieważ literatura różnie podaje, jak interpretować te czynniki wewnętrzne i zewnętrzne. Możemy interpretować po prostu coś, co jest wewnątrz naszej organizacji i coś, co jest poza nią, lub też coś, na co mamy wpływ i coś, co jest poza naszym kręgiem wpływu. Niby różnica niewielka, ale jednak musimy na samym początku wybrać jedno podejście i się go cały czas trzymać. Czynniki, które powinniśmy sobie w pierwszej kolejności wypisać, powinny być zwartościowane. Co to oznacza? No nie możemy wpisać tutaj w tą ćwiartkę threats, czyli zagrożenia, po prostu konkurencja. Dobrze jakoś doszczegółowić tą informację. Na przykład wzrost konkurencji substytucyjnej na jakiejś części rynku, w której również działamy. Ważna rzecz, żeby te informacje były na tyle bogate, żebyśmy mogli wypełnić tak naprawdę wszystkie ćwiartki. Nie chodzi o to, że mamy tylko silne strony i nie widzimy zagrożeń, nie widzimy swoich mankamentów. Zróbmy to porządnie. Zachęcam Was do tego, żeby wykonywać analizę SWOT cyklicznie. To już od Was zależy, czy raz na kwartał, raz na pół roku, czy raz na rok. I analiza SWOT nie dotyczy tylko jakichś dużych projektów i analizy strategicznej w organizacjach, ale możecie wykorzystywać ją dla samego siebie i myśleć o swoich silnych stronach, o zagrożeniach czy szansach, które daje Wam rynek. To na dzisiaj tyle. Kiedyś Wam opowiem, w jaki sposób wykorzystać analizę SWOT do planowania strategicznego. Cześć!